Dziękuję, panie dyrektorze, i dziękuję także reprezentowanej przez pana instytucji za to, że objęła patronat nad naszą dyskusją. I chciałbym teraz przedstawić naszych gości, panelistów. Pan Ryszard Petru, ekonomista, przewodniczący Towarzystwa Ekonomistów Polskich, analityk i doskonale pewnie państwu znany komentator wydarzeń ekonomicznych, także wrocławianin, absolwent bardzo dobrego liceum, wiem co mówię, bo kończyłem tą samą szkołę. Pan minister Sergiusz Najar, menadżer, wiele lat w sektorze bankowym, były wiceminister infrastruktury, były wiceminister spraw zagranicznych, aktywista społeczny i moderator dzisiejszej dyskusji, redaktor Rafał Woś z Dziennika Gazety Prawnej, który został w ostatnich dniach nominowany do nagrody Grand Press za tekst poświęcony relacji PKB a rozwój społeczny i gospodarczy. Jeśli Państwo jeszcze nie czytaliście tego tekstu, to jest on dostępny w internecie. Bardzo inspirujący, ciekawy, przekrojowy tekst i trzymam, Rafale, kciuki za to, że za kilka dni będę mógł Ci pogratulować zdobycia tej nagrody Grand Press. Szanowni Państwo, jedną z takich, może powiem przewrotnie, pozytywnych zjawisk okresu tak zwanego kryzysu ekonomicznego jest to, że zaczęliśmy znów szeroko dyskutować o gospodarce i ekonomii i że jakby znów odżyły różne spory na temat strategii gospodarczych, polityki gospodarczej i nie ulega wątpliwości, że ta kwestia związana z inwestycjami publicznymi jako takiej metodzie na stymulację wzrostu gospodarczego jest teraz na agendzie debaty nie tylko polskiej, ale także europejskiej. Nie ukrywam, że jakby taką bezpośrednią inspiracją do właśnie takiego zatytułowania dzisiejszej debaty, do wyznaczenia właśnie tego tematu było na przykład wystąpienie sejmowe premiera Donalda Tuska, gdzie właśnie kwestia inwestycji publicznych została uznana przez komentatorów jako taką kwestię kluczową pośród tych priorytetów, które zostały przedstawione przez premiera rządu Rzeczpospolitej. Także cała dyskusja poświęcona reformie czy <clears throat> przyszłości Unii Europejskiej, jej dalszej integracji ekonomicznej, politycznej, społecznej, także wiąże się z różnymi propozycjami dotyczącymi programów inwestycyjnych, stymulacyjnych. Dlatego wydaje nam się, że jest to niezwykle aktualny temat i jestem niezwykle szczęśliwy, że tutaj na Uniwersytecie Wrocławskim, na wydziale, którego także ja jestem absolwentem, możemy na ten aktualny temat rozmawiać z moim zdaniem znamienitym gronem prelegentów. Także Rafale, oddaję Ci głos i życzę Państwu ciekawej dyskusji, inspirującej dyskusji, a także zachęcam do aktywnego udziału. Dziękuję bardzo.